Akcja pod tytułem Do kogo należy dziecko jest bardzo na czasie, bo w tej chwili państwo się coraz bardziej rozzuchwala i coraz bardziej traktuje wszystkie dzieci jak swoje własne. No wiadomo, no dziecko niewolnika należy do pana, a nie do niewolnika, więc trudno się dziwić, że tak, skoro nas traktują jako niewolników, to nasze dzieci też traktują jako dzieci niewolników. Natomiast ja mam, przepraszam bardzo, w moim wieku mam nawyki stare, że nawet w komunie jednak uważano, że dziecko należy do mnie, prawda, a nie do państwa. I to była wielka zdobycz, prawda, że po czasach bolszewickich, gdzie dziecko należało do państwa, jednak za Stalina uważano, że dziecko należy do rodziców i karano, prawda, rodziców za różne rzeczy, ale to rodziców karano, a nie zabierano im dzieci. To jest ta podstawowa różnica między bolszewizmem a stalinizmem. Prawda? Otóż w tej chwili znowu się cofamy do bolszewizmu, stalinizm żeśmy odrzucili, ale wracamy do bolszewizmu, gdzie państwo odpowiada za dzieci, zabiera dzieci rodzicom i jest rzeczą oczywistą, co podkreślają felietoniści, że gdyby dzisiaj się Jezusek narodził w żłobku, no to za rodzicom za takie nonszalanckie podejście do dziecka, prawda, że kładzie w jakimś sianie, prawda, w jakimś, no, pieluszka na niby była, na pewno czysta, no ale no w sianie przecież jak można położyć dziecko, prawda? I na pewno by Jezusa odebrano rodzicom i oddano do rodziny zastępczej. Ale co ciekawsze, zresztą pisałem, że Jezus się urodził bez całej nowoczesnej wiedzy, techniki i tak dalej. I można było przeżyć, co więcej, przyrost naturalny w tamtych czasach był wyższy niż obecnie. Co dowodzi, że nowoczesne metody wcale tak społeczeństwu, narodowi nie sprzyjają. Koszt tego jest ogromny. Proszę Państwa, nie dajmy z siebie wmówić pewnych rzeczy. Nie dajmy siebie wmówić, że nasze dziecko to dla państwa. Bo ludzie to już zaczynają sami to przyjmować, ten absurdalny punkt widzenia. Rodzice hiszpańscy wyrazili wdzięczność, że rząd zajmie się problemem otyłości ich dzieci. Rozumiecie Państwo? I sami rodzice uważają, że to rząd jest winien, że moje dziecko jest tłuste. Prawda? No jeżeli ludzie sami to uznają, prawda, to sami uznają, że to nie jest ich dziecko. Otóż ten, kto rządzi dziećmi, ten decyduje o przyszłości kraju. Jeżeli ci ludzie, którzy rządzą dzisiaj Polską, jak rządzą, to chyba wszyscy widzą. Jeżeli oni jeszcze będą mieli monopol na wychowanie dzieci, to jaka będzie Rzeczpospolita w przyszłości? No takie zawsze Rzeczpospolite będą, jak ich młodzieży chowanie. Na przykład, jakie może być chowanie dzieci, kiedy ministrem będzie pan Boni na przykład, żeby nie wymienić kogoś jeszcze bardziej wrednego niż pan minister do spraw cyfryzacji i czegoś tam jeszcze. Otóż, proszę Państwa, nie możemy pozwolić, żeby ci ludzie decydowali o naszych dzieciach.
Dziecko należy do rodziców, a nie do państwa. I musimy o to walczyć. Naszym sojusznikiem na szczęście jest Kościół katolicki i inne kościoły, które też o to samo walczą, prawda? Ale nie tylko. Nie możemy zwalać wszystkiego na Kościół. To my mamy o to walczyć. Kościół niech nam pomaga, prawda? Natomiast to my musimy walczyć, a nie chować się pod skrzydełka Kościoła, prawda? My musimy zrozumieć, musimy chcieć, żeby dzieci były nasze. Bo niektórzy rodzice mówią z ulgą, a to właściwie nawet dobrze, niech państwo się tym zajmie, niech państwo zrobi, żeby moje dziecko nie było tłuste, niech państwo ma lekcje wychowawcze, żeby dziecko nie było niegrzeczne. A to my musimy dziecko wychować, żeby nie było niegrzeczne. My musimy dziecko wychować, żeby nie wyrosło na przestępcę. To my musimy to zrobić. W szkole trzeba odebrać ten monopol. To my to musimy robić. I musimy czuć się odpowiedzialni za swoje dzieci. I taką naukę można wyciągnąć z tego, co się stało lat temu, tam 2000 z hakiem, prawda, kiedy urodził się Jezusek w żłobku i nikt nie kwestionował prawa Józefa i Marii do wychowywania tego dziecka tak, jak uważają za słuszne.